No oczywiście jedyną słuszną literaturą to jest pierwsza książka Voditeljbrodice, druga Jachtowy Sternik Morski pana Lewandowskiego. Ale tak na poważnie jest to książka Nicolasa Monsarta Okrutne Morze. Jeżeli się pytacie dlaczego, to zadajcie mi te pytanie, kiedy będziecie u mnie na pokładzie na kursie. Od czego? Co bym zmienił? Praktycznie nie zmieniłbym nic, może poza jedną rzeczą, bo zacząłem żeglować stosunkowo późno, bo to była 7. klasa. Jeżeli mógłbym jeszcze raz zacząć od początku, to przypuszczalnie zacząłbym to robić już w żłobku. Moja ulubiona marina. Myślę, że to jest Iżweli. Praktycznie co roku spędzam tam od 23 lat, około 4-5 tygodni manewrówki. Jest to fajna marina, żeby ćwiczyć manewry. Mamy tam zaprzyjaźniony staw, który nam pozwala to robić, bo w niektórych marinach jest to zabronione. Generalnie jest to mała, cicha, spokojna miejscowość. Mamy tam również swoją fajną restauracyjkę. I to chyba wszystko. Także Igor i Gianni, pozdraw. No wbrew pozorom to nie jest proste pytanie, ale chyba dla mnie osobiście akwenem, na którym się czuję najlepiej, to jest Chorwacja. Spędziłem tam bardzo dużo czasu i w rejsach czarterowych, i na szkoleniach manewrowych. Ale reasumując sprawę, nieważne gdzie się pływa, ważne z kim się pływa.